Proszę bardzo.
Krótki komentarz do zmiany tej ustawy e, dotyczącej wyborów samorządowych. Jest co komentować?
Nie wiem. Na razie się, na razie pan, no jest, oczywiście. To jest dalszy ciąg rekonstrukcji historycznej sanacji. Lex Podolski, tak zwana przedwojenna, mieliśmy Sejm i Senat częściowo z nominacji wojewodów i starostów. Teraz to z, trochę z nominacji ministra spraw wewnętrznych. Nie wiem, co jest gorsze. Nie wiem, co jest gorsze.
Powrót do, do jednego z gorszych systemów.
Tak, tak, więc to, no, to niby wtedy była taka dyscyplina, że tak powiem, ale wcale nie było. Bo jak tylko opozycja została rozgromiona, to co się stało? Natychmiast zaczął się, zaczęły się podziały w obozie sanacyjnym na grupę belwederską i zamkową i tak dalej. No, no, tak jak w P Z P R-ze. Jak już wróg klasowy został rozgromiony, to natychmiast pojawiły się Żydy i chamy. Tak? No to tak to jest. To. Natura nie znosi próżni. Więc my,
Tak czy siak krok, krok w złą stronę.
to mówię, to naprawdę uważam zupełnie serio, że to program, jaki jest realizowany, to jest program przedwojennej sanacji. Nawet pozycja pana Mateusza Morawieckiego jest podobna do pozycji pana Eugeniusza Kwiatkowskiego, który też na, kiedyś nawet w Radio Maryja mówiłem o tym. Przypominałem właściwie takie wystąpienie wicepremiera Kwiatkowskiego na zjeździe przemysłowców we Lwowie w dwudziestym dziewiątym roku, kiedy tam z sali padło pytanie pod adresem wicepremiera, dlaczego rząd daje kredyty inwestycyjne, kiedy jest stuprocentowa pewność, że nie zostaną one spłacone. I wicepremier Kwiatkowski powiedział otwartym tekstem, właśnie dlatego, bo to jest najlepszy sposób przywrócenia państwowej kontroli nad przedsiębiorstwami. No to program repolonizacji gospodarki to jest właśnie to. To jest renacjonalizacji gospodarki. To jest właśnie to. Przy czym jeszcze te, to uszczelnianie systemu podatkowego to jest takie konstruowanie systemu podejrzeń wobec każdego, kto tam tego. Tak, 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 nie, to a po co uprościć, kiedy oczywiście.
Uprościć i to jeszcze bardziej skomplikować, a jednocześnie dobrać się do kieszeni.
Więc no to nikt nie będzie znał dnia ani godziny. I to o to chodzi. No to, to jest pewna forma, jak powiadam, w ramach państwa i w oparciu o nie kształtuje się życie społeczeństwa. To stwierdzał artykuł czwarty właśnie tej konstytucji kwietniowej. Artykuł czwarty, punkt pierwszy. Bardzo to jest podobne do takiej formuły, którą Przedstawił Benito Mussolini. Wszystko w państwie, nic poza państwem, nic przeciwko państwu. Prawie to samo. To, to stań.
Chyba Jarosław Kaczyński rok temu chyba w Toruniu u ojca Rydzyka też coś takiego powiedział, że państwo ma wyższy priorytet nad obywatelami.
No, wie pan, bo... Tak, tak, więc to, a co, właśnie dobrze, dobrze to jest sobie rozebrać takie deklaracje na czynniki, a co to jest państwo?
Znaczy idea państwowości.
Tak naprawdę w życiu to jest nic innego jak biurokratyczna struktura. No więc, no tak, no tak.
Czyli wszystkie...
Dobro zbiorowe może być.
Proszę.
Dobro zbiorowe.
Proszę pana, jeżeli sobie tak, znaczy inaczej może. Nie, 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 bo to dobro zbiorowe, wie pan, naj...
Można to rozumieć w sensie negatywnym, ale można
ja, tak, tak, tak. Nie, ale to dlaczego negatywnym? Trzeba, trzeba dochodzić do prawdy, nie dlatego, że ona jest y, ładna, czy ładnie brzmiąca, tylko że jest prawdziwa. Otóż y, są rozmaite teorie państwotwórcze, to znaczy wyjaśniające, co to jest państwo, w jaki sposób powstawało. I różne są. Do mnie najbardziej, mnie najbardziej trafia do przekonania, ale mówię, są jeszcze inne, na przykład teoria umowy społecznej Jana Jakuba Rousseau. Mnie najbardziej trafia do przekonania teoria podboju ras Ludwika Gumplowicza. To był taki Żyd z Krakowa, profesor uniwersytetu w Grazu. No, bardzo inteligentny człowiek i on sformułował teorię podboju ras. Przy czym rasami nazywał nie to, co dzisiaj nazywamy rasami, on używał określenia rasa na określenie tego, co dzisiaj nazywamy grupami etnicznymi. To u Gumplowicza to była rasa. I on powiadał tak, jedna rasa pod, podbija drugą, a jak już ją podbije, to tworzy cały system przedsięwzięć, które tę rasę podbitą mają trwale utrzymać w uległości. I to jest właśnie państwo. I to jest właśnie państwo. Jeżeli zajmujemy się państwem jako pewnym zjawiskiem, no to jak się chcemy dowiedzieć, na czym polega jego istota, to po kolei odrzucamy takie cechy niekonieczne, bez których państwo nadal istnieje jako państwo. I krok po kroku dochodzimy wreszcie do takiego momentu, że zostaje nam tylko jedna właściwość – przemoc. Przemoc. Państwo bez przemocy nie istnieje. Nie istnieje. Państwo jest monopolem na przemoc. I tak jak mówiłem, my ten monopol akceptujemy również od strony moralnej, dlatego że ta przemoc może być i bywa używana w służbie sprawiedliwości. Tylko dlatego to akceptujemy również od strony moralnej. To jest, państwo jest bardzo niebezpiecznym zjawiskiem, dlatego trzeba z nim uważać, trzeba je trzymać w pewnych granicach, żeby się za bardzo nie rozrosło, bo wtedy wszystko pożre, wszystko pożre. Ono jest konieczne, ale powiadam, jest dobre. To tak jak, tak jak powiedzmy sodomici. Jak sodomici. Sodomici się domagają tam, żeby tam ich wychwalać, propagować i tak dalej, ale to oni mogą istnieć bez żadnego, bez żadnej szkody takiej specjalnej dla społeczeństwa na bezpiecznym marginesie. To tak jak wszyscy wiemy, że na przykład jest w każdym społeczeństwie, w naszym też, jest pewna grupa osób cierpiących na syfilis. To bez ich winy, no tam trochę lekkomyślnie być może, ale mieli pecha i tak dalej. Ale jest zasada, że osoby cierpiące na syfilis nie są dopuszczane do prac związanych z przygotowywaniem żywności. Szeroko pojętych prac związanych z przygotowaniem żywności, dystrybucją żywności i tak dalej. Niby to ogranicza ich w prawach, ale nikt nie uważa tego za dyskryminację. Dlaczego? Ano dlatego, że odstąpienie od tego ograniczenia ściągałoby ryzyko jakiejś pandemii syfilisu. No to ludzkość złożona z samych syfilityków długo by nie przetrwała, prawda? Więc mamy znowu alternatywę w postaci ryzyka zagłady gatunku ludzkiego i ograniczenia w pewnym zakresie uprawnień grupy ryzyka. I tak samo z sodomitami. Gdyby, wyobraźmy sobie tylko sytuację, że na skutek propagandy L G B T wszyscy ludzie stali się konsekwentnymi sodomitami. No to po jednym pokoleniu nastąpiłaby zagłada gatunku ludzkiego. No to też nie wolno im tutaj, nie wolno im dawać, pozwalać na zbytnie rozszerzanie swoich wpływów. Mogą istnieć tylko na bezpiecznym marginesie.
No, to tak. Proszę bardzo.
Kto ma te ograniczenia narzucać? Muszą być instytucje, które mają taką siłę. Bo my tu zaczęliśmy iść w takim kierunku, że państwo, gdzie rządzi takie zbyt silne państwo, to, to partyjne, tak, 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 to już idzie w kierunku totalitaryzmu. I to jest niebezpieczeństwo.
Jest.
Ja to widzę i rozumiem. Okej, że, że, że to może iść.
Tak, jest.
Ale jest też w drugą stronę niebezpieczeństwo. Państwo, jakie chce nam narzucić Soros i ten, ten pan, o którym pan mówił, że to, to państwo takie... E,
To nie w drugą stronę wcale, w tę samą.
Nie, dla mnie to jest zupełnie w drugą stronę, tam gdzie nie ma tych instytucji, albo są bardzo słabe.
Nie, ależ proszę pana, jakżeż nie, przecież społeczeństwo otwarte. Kto stoi na straży społeczeństwa otwartego?
George Soros.
Gestapo paneuropejskie z siedzibą w Wiedniu, które się nazywa Agencją Praw Podstawowych, które ma kolaborantów we wszystkich krajach członkowskich Unii Europejskiej. U nas jest Helsińska Fundacja Praw Człowieka, która jest... No jest, tak. I no, po, po co Soros to robi, to ja oczywiście nie wiem, bo on mi się nie zwierza, ale, ale domyślam się.
Ten, ten model państwa to jest dokładnie to, czego, czego on chce.
Nie, domyślam się. Nie, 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 domyślam się.
To państwo rasowe to jest dokładnie to.
Domyśl,
Jedna rasa dominująca.
domyślam się, że Jerzy Soros, że Jerzy Soros, wie pan, to i y, ta inwazja tych bisurmanów i tak dalej, być może, że ja się mylę, być może, że nie mam racji, ale chodzi mi po głowie taka myśl, jak się temu przyglądam od co najmniej dwóch lat, że Jerzy Soros na starość, bo on już nad grobem stoi, chce jeszcze na własne oczy się zemścić na europejskich narodach. Przyglądaliście się, to teraz ja się będę przyglądał.
Panie Stanisławie, środowisko Gazety Wyborczej w dzień jak bankrutuje finansowo, bankrutuje ideowo. Jak pan sądzi, czy to już jest agonia tego środowiska, czy, czy będzie jeszcze to środowisko jak Feniks?
Ja myślę, że będzie próbowało. To jest, wie pan, bardzo, znaczy, że jesteśmy w bardzo niebezpiecznym momencie historycznym, dlatego że naprawdę, je, znaczy powiem jedno, jeżeli by zostały, nie daj Boże, a pan prezydent Duda niestety w Nowym Jorku rozmawiał z Żydami teraz, jak w poniedziałek. Nie wiem, czy im jakieś w tym przedmiocie złożył obietnicę, bo w sprawie z walki z antysemityzmem to złożył, ale od, nie od pana prezydenta to wiemy, tylko z wypowiedzi Abrahama Foxmana do prasy tam amerykańskiej. No i, ale był, przedmiotem rozmowy były też roszczenia majątkowe. To jest szalenie niebezpieczna sprawa, bo zwracam uwagę na taką rzecz. Po pierwsze, one są w ogóle bezpodstawne. To od tego trzeba zacząć, bo gdyby nie były bezpodstawne, no to trzeba powiedzieć trudno, to <laughs> Pecha mamy, Pan Bóg nas opuścił i tak dalej. Ale nie są, nie są uzasadnione, więc są bezpodstawne. Ale i o czym innym chciałem powiedzieć. Otóż one są szacowane na sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów. To jest prawie tyle samo, co roczny budżet państwa polskiego. Prawie tyle samo. Polska nie jest w stanie wygenerować takiej gotówki bez spowodowania natychmiastowej katastrofy ekonomicznej i społecznej w kraju. Nie jest w stanie. To jest na sto procent pewne. Zatem, jeżeli te roszczenia miałyby zostać zrealizowane, to musiałyby zostać zrealizowane w naturze. A to by oznaczało, czyli w nieruchomościach, bo tylko tak. A to by oznaczało, że środowisko obdarowane takim majątkiem dysponowałoby nim na terenie Polski, czy tej części, która z Polski w razie czego zostanie. To znaczy, że miałoby natychmiast dominującą pozycję ekonomiczną, a która by się natychmiast przełożyła na dominującą pozycję społeczną i polityczną. To środowisko stałoby się szlachtą. A zatem naród polski we własnym kraju zostałby zepchnięty do roli narodu drugiej, być może nawet trzeciej kategorii. Jest to bardzo poważne następstwa i dla państwa, i dla narodu polskiego jako takiego. Więc ja myślę, że jeszcze ostatnie słowo tu nie jest powiedziane. I dla, jak zauważył wybitny klasyk demokracji Józef Stalin, w miarę postępów socjalizmu walka klasowa się zaostrza. No to się zaostrza.
Czyli wróciłoby to, co przed wojną było bardzo znane, takie powiedzenie, że nasze są kamienice, a wasze ulice, tak?
Bo obawiam się, że byłoby gorzej, że po ulicach też można było chodzić tylko w wyznaczonych porach. Tak. No nie wiem, czy w szabat można było chodzić ulicami. No bo to, wie pan, a co byśmy mieli do gadania?
Ale w takim razie, jak to się ma do aktualnej sytuacji reprywatyzacyjnej w Warszawie?
Proszę pana,
Jest pochodzenia jakiego?
pani Walc, nie wiem, nie wiem, no nie wiem, a jak pan wie, to chętnie się dowiem.
Ja czytam w internecie.
A nie, to w internecie, proszę pana, trzeba takie informacje traktować trochę ostrożnie.
Ale rządzi Warszawą. No.
No, więc jak, no tam, wie pan, ja myślę tak, że pani Hanna nie rządzi Warszawą. Warszawą rządzi mafia.
A pani Hanna, która tam miała rozmaite orgazmy z Duchem Świętym, to ona jest znakomitym takim parawanem dla... No ktoś tam musi pełnić funkcję takiego parawanu i ona świetnie się nadaje. Przypuszczam, że ona nawet mogła nie być informowana o wszystkim. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy, prawda, jak śpiewa Wojciech Młynarski. Natomiast jedno jest pewne, że tego rodzaju, bo to skala tego jeszcze nie została w pełni ujawniona, że tego rodzaju przedsięwzięcie byłoby niemożliwe bez wiedzy, aprobaty i finansowego uczestnictwa tajnych służb. Byłoby absolutnie niemożliwe. Więc dlatego mówię o mafii. Dlatego mówię o mafii. Pani Hanna może tam wiedziała, może dostała tam, mogła sobie załatwić jedną kamienicę i to sobie załatwiła. Tak. Ale to tam, no coś tam trzeba, to jak to mówiło Pismo Święte, nie zawiążesz gęby wołowi młócącemu, prawda? No to i w jej przy...
No i jeszcze jak pan powiedział kiedyś, że nie ma takiej bramy, przez którą by nie przeszedł osioł obładowany złotem.
Otóż to właśnie. Tak jest, to od czasów starożytnych, od czasów starożytnych tak, a y, reprywatyzacja, czyli restytucja mienia, no cóż, wie pan, ja akurat trochę na ten temat wiem, bo jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych w Unii Polityki Realnej przygotowaliśmy projekt ustawy stosownej, która przewidywała zasadę, że tam, gdzie to się, tam, gdzie to jest możliwe, to następuje restytucja mienia w naturze.
I właśnie to się wszystko wiąże razem.
Tam, gdzie to jest niemożliwe, no to w formie albo rekompensaty finansowej, albo udziału w, w, na przykład w formie obligacji Skarbu Państwa i tak dalej. I ponieważ U P R miał wtedy i ta grupa, która tam pracowała, posłów, bo ja nie byłem posłem, byłem sędzią Trybunału Stanu wtedy, przy tej ustawie to nie była liczna, więc ja zaproponowałem, żeby ten projekt ustawy przedstawić prezydentowi Wałęsie. No i bo mówię, prezydent Wałęsa jeszcze, nikt, jeszcze nie, żadnej inicjatywy ustawodawczej nie zgłosił. Więc dobrze by było, gdyby pierwsza inicjatywa ustawodawcza w jego wykonaniu właśnie była ta. Bo to no, taki ustrojowy, ustrojowa ustawa o charakterze ustrojowym. No i to tym posłom się spodobało i w związku z tym załatwiliśmy audiencję u Wałęsy i poszliśmy. Ja mu referowałem, dlaczego powinien tę ustawę wnieść jako własny projekt. I podałem mu trzy powody. Po pierwsze właśnie, że to jest ustawa ustrojowa.
Komunizm na czym polegał? Między innymi na likwidacji własności prywatnej. Tu nastąpiło przywrócenie własności prywatnej. No więc mówię, wypada, żeby pan, panie prezydencie, który jest to właśnie prezydentem takim tego, to żeby pan właśnie taką ustawę ustrojową wniósł jako pierwszą inicjatywę ustawodawczą swoją. Drugi powód to podałem taki, że jeżeli ta ustawa wejdzie w życie, to nastąpi restytucja własności i powstanie gruba warstwa właścicieli. W Polsce powstanie gruba warstwa właścicieli, którzy będą prawdopodobnie pamiętali, kto im odebrał, a kto im oddał. W związku z tym będą stanowili stałą bazę społeczną i polityczną dla formacji antykomunistycznych. No i wreszcie trzeci argument, to taki osobisty, mówię, pan pewnie będzie starał się o ponowny wybór i to będzie ar- pański argument o bardzo dużym ciężarze gatunkowym. Jak pan go rzuci na stół, to każdą szalę to przeważy ten argument. I wygra pan powtórne wybory.
Bardziej niż pięćset plus.
I Wałęsa nam odmówił. I Wałęsa nam odmówił. I ja wtedy, wie pan, zacząłem się zastanawiać, w co on tak naprawdę gra. No i kilka miesięcy później się wyjaśniło podczas tej lustracji. To się wyjaśniło wszystko.